Hello, hello, witajcie kochani ponownie na moim kanale. Mam nadzieję, że lubicie testy podkładów, ponieważ dzisiaj testować będę podkład, który zyskuje na popularności w ostatnim czasie. Liren My Master, podkład odmładzający. Jestem ciekawa, czy to zrobi. Ja już mam pierwsze wrażenie na temat tego podkładu, ale dzisiaj robimy też test długotrwałości. Pokażę Wam, jak wygląda w świetle dziennym, w zbliżeniach i jak zachowuje się na mieszanej, dojrzałej skórze. Przetestujemy również dzisiaj maskarę Variété od Eveline Cosmetics i znalazłam bardzo ciekawą paletę do konturowania, która może być paletą wielofunkcyjną, więc stworzę dzisiaj taki makijaż. A jeżeli lubicie testy podkładów, serdecznie zapraszam. Jedziemy.
A partnerem dzisiejszego odcinka jest drogeria internetowa Cosibella, z którą współpracuję już od dłuższego czasu i pokażę Wam dzisiaj kilka bardzo fajnych pielęgnacyjnych perełek, które sprawdzają się pod makijaż, ale Waszą uwagę chciałam szczególnie zwrócić na fantastyczny tonik, który absolutnie skradł moje serce.
Kochani, jeszcze zanim zaczniemy, mam pomysł na jeden z kolejnych odcinków, a mianowicie Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Ja wiem, że nie za dużo opowiadam o sobie, ale być może macie jakieś pytania, które Was nurtują, chciałybyście się czegoś o mnie dowiedzieć, ponieważ w tym miesiącu, w listopadzie, mój kanał obchodzi pięciolecie. Więc 5 lat jesteśmy już razem, za co chciałam Wam bardzo gorąco i serdecznie podziękować za to, że wspieracie, że komentujecie, że po prostu jesteście ze mną, więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania do mnie, śmiało zadawajcie w komentarzach, zadawajcie na Instagramie, tutaj zrobię Wam odnośnik, tutaj zrobię miniaturkę, odnośnik znajdziecie w opisie pod filmem, więc tak, taki mam pomysł na jeden z kolejnych odcinków. A teraz już jedziemy z testem. Ale najpierw olejek na usta, niech sobie tutaj pracuje i nawilża. NYX This is Everything, to jest olejek bezbarwny. Już się zrobiło trochę chłodniej na zewnątrz, czuję, że pomału zaczynają pierzchnąć mi usta. Dobrze. Test najnowszego podkładu Liren My Master. Podkład wysoko kryjący, odmładzający. Nie wiem jeszcze, co kryje się za tym stwierdzeniem, ale dzisiaj to sobie przetestuję. Mój odcień to odcień Nude, czyli ten środkowy. Mamy do wyboru 3 odcienie. Zawiera w sobie koloidalne złoto, peptydy kolagenowe. Trwałość, jak zapewnia producent, do 24 godzin. Dzisiaj nie przetestuję trwałości 24-godzinnej, myślę, że 8-9, no 10 max. Jest godzina 12, przed 12, także wrócę do Was mniej więcej o 20, 21. Podkład kupujemy w kartonowym opakowaniu, na którym mamy mnóstwo informacji marketingowych.
Sam podkład jest w szklanej buteleczce, bez pompki. Dobrze, to przeczytajmy, co to za cudo. To podkład do zadań specjalnych, który perfekcyjnie ukryje niedoskonałości, zaczerwienienia i przebarwienia. Unikalna, lekka konsystencja nie tworzy na skórze efektu maski i pozwala jej swobodnie oddychać. <laughs> Uwielbiam to stwierdzenie, swobodnie oddychać. My Master to nie tylko podkład, ale również odmładzająca esencja pielęgnacyjna. Dzięki zawartości stworzonego w naszym laboratorium unikalnego kompleksu Gold Collagen twarz staje się widocznie odmłodzona i zregenerowana. Połączenie mikroskopijnych cząsteczek złota koloidalnego i peptydu działa przeciwzmarszczkowo, intensywnie regeneruje skórę, dzięki czemu wyraźnie nabiera ona elastyczności. No ładny jest ten opis, taki wiecie, przemawiający do konsumenta. Któż nie chciałby wyglądać młodziej po nałożeniu podkładu? Ale nie będę traktowała go jako element pielęgnacyjny, bo oczywiście pielęgnację nakładam osobno. Skintra, najpierw Skintra i Everything What Your Skin Will Love to jest tonik, ale to jest naprawdę bardzo wyjątkowy tonik, ponieważ możemy go stosować właśnie jako tonik, albo jako na przykład samodzielny krem, jeżeli macie skórę tłustą, albo jako booster pod krem. Ja tak stosuję ten tonik wieczorem. Najpierw serum z Garniera, później właśnie ten tonik, później jakaś maska, taka wiecie, silnie odżywcza, nawilżająca. Pod makijaż stosuję tylko to i krem z filtrem, ale pokażę Wam konsystencję. Zobaczcie. <laughs> No uwielbiam, po prostu uwielbiam. Ja generalnie kosmetyki Skintry bardzo, bardzo lubię, nigdy się nie zawiodłam. Ten dodatkowo tonik ma w sobie prebiotyki i moja skóra je uwielbia. One są tak cudownie zmiękczające, tak ładnie nawilżające. I moja skóra dosłownie pije ten tonik. Mamy tutaj 100 ml produktu, więc jest naprawdę całkiem sporo. A właściwości to pielęgnacja mikrobiomu, nawilżenie i odżywianie, łagodzenie podrażnień, wygładzanie i regulowanie pH rano i wieczorem. Genialny, jest naprawdę fantastyczny. Bardzo, bardzo, bardzo lubię. Dobra, i teraz tak, Dr. Skin, krem pod oczy. Nie za dużo. Na dzień nakładam troszkę, natomiast na wieczór nakładam naprawdę grube, grube warstwy. I też pytałyście w komentarzach, co można zrobić, żeby zminimalizować widoczność zmarszczek, wiecie, pod makijażem, że nałożycie makijaż, nałożycie korektor i po kilku godzinach zmarszczki są bardziej widoczne. Tak, ja też to czasem zauważam, szczególnie kiedy moja skóra jest bardzo, bardzo odwodniona. Albo właśnie kiedy zaniedbam pielęgnację okolicy oka wieczorem.
To wtedy skóra jest odwodniona i wtedy ona wypija, wiecie, wszystko, robi i po kilku godzinach cała wilgoć też z korektora jest wypita i zostaje nam na skórze właśnie taka skorupka. Więc żeby zmarszczki były mniej też widoczne pod makijażem, bardzo ważna jest wieczorna pielęgnacja. Stosuję filtry, tak, stosuję w dalszym ciągu filtry, ponieważ nakładam i retinol i byłam ostatnio u Kasi i robiła mi kwasy, czyli moja kosmetyczka, moja przyjaciółka, do której jeżdżę na zabiegi, więc nie chcę ryzykować, wiecie, przebarwień i jakichś takich niemiłych konsekwencji niestosowania filtrów. A to jest dość przyjemny filtr, on nie bieli, nie obciąża też skóry, dobrze mi się sprawdza pod makijażami. Więc jeden z takich też moich ulubieńców, jeżeli chodzi o filtry. Ten z Cosrxa już mi się skończył i jeszcze też katuję bardzo mocno Sensum Mare. Ale odczekam chwilę, tak 5-10 minut. Tutaj też tak napisali, po wchłonięciu ulubionego kremu nałóż dopiero ten podkład, więc chwilę poczekamy. Dobra, pielęgnacja się wchłonęła, jedziemy z testem na poważnie. Rozwarstwianie się fluidu jest naturalnym zjawiskiem tego produktu. Wstrząśnij przed użyciem. No i teraz tak, może forma podania, czyli to, że nie ma tutaj pompki, nie jest najszczęśliwszym rozwiązaniem, bo już się ubrudziłam. Musimy sobie wylać odpowiednią ilość na dłoń. Powiedzmy, że to są takie dwie pompki. Ok, konsystencja jest dość płynna. Nie jest to jakiś taki najlżejszy podkład, jaki ostatnio testowałam, bo testowałam lżejsze, ale nie jest też takim gęściochem. Jest dość kremowy i rzeczywiście no, mocno kryje. Odcień nude. Sprawdzimy. Najpierw oczywiście palcem. Rzeczywiście mocno kryje. I bardzo ładnie się nakłada palcami. I dobra, ten odcień jest zdecydowanie odcieniem ciepłym, ale czuję, że zaczyna zastygać, także okej, muszę przyspieszyć pracę. No, naprawdę bardzo ładnie się rozkłada palcami. No i rzeczywiście, jeżeli to ma być podkład, który ma się utrzymać też do 24 godzin, no to ja to tak rozumiem, że on może właśnie być takim podkładem zastygającym. Dobra, ale on rzeczywiście dość szybko stygnie. Okej. To, co mi zostało, to ja sobie tutaj to jeszcze doklepię gąbką.
Myślałam, że ta formuła będzie troszeczkę bardziej nawilżająca, a on bardzo szybko przywiera do skóry. Nie zdążyłam nałożyć jeszcze na czoło, bo jednak chciałabym tutaj dopracować sobie twarz. Zdążyć przed jego zastygnięciem. Dobra, zużyłam wszystko. Zabrakło mi trochę na czoło, więc jeszcze sobie troszkę tutaj doleję. I z tego co widzę, to nie będzie ciemniał. Dobra, teraz zrobię to jeszcze tak. Sprawdzę, na ile uda mi się dobudować krycie, chociaż naprawdę ta jedna warstwa znakomicie sobie poradziła. No tutaj widać, że to jest mocny kaliber krycia. Szczególnie widziałam to po nałożeniu palcami, że właśnie ten efekt takiej ciężkości był widoczny, więc na pewno ładniej będzie wyglądał rozklepany gąbką. Tutaj aplikacyjnie jest dość wymagający ten podkład. Musimy się przyłożyć naprawdę do takiego porządnego rozklepania i rozłożenia, bo w miejscach, gdzie na przykład gąbeczka nam nie dojedzie, a podkład już zastygnie, no to może być widoczne. Tutaj widzę, że jeszcze przydałby mi się trochę krycia. Jestem teraz po kwasach i to takich dość silnych kwasach, więc mogą pojawić się jakieś takie właśnie suche skórki w niektórych miejscach, ale nie widzę, żeby były one jakoś tak nadmiernie podkreślone. Być może w trakcie dnia wyjdą, zobaczymy. Dobra, mam całą zakrętkę już ubrudzoną podkładem. Musiałam się przyłożyć, żeby porozcierać właśnie gdzieś tam jakieś takie niedociągnięcia tutaj w okolicy nosa i obawiam się tutaj właśnie też w dalszym ciągu widzę jakieś takie niedociągnięcie. Nie mogę tego tutaj tak doklepać dobrze. Zaraz, może jeszcze jakaś taka odrobina podkładu to załatwi. Zobaczymy, czy przyklei się kolejna warstwa na już zastygnięty podkład. No, nie, słuchajcie, odkleja się. Nie wiem, słuchajcie, w dalszym ciągu mieszane uczucia, no bo tak, tutaj mi się nie doklepało i wygląda trochę ciężko. Ja mam zawsze taki sposób na ciężko wyglądające podkłady, że po prostu doklepuję czystą stroną gąbki i zabieram jakby trochę tego krycia, zabieram tej ilości podkładu z twarzy, a tutaj w momencie, kiedy ja go właśnie dotykam czystą stroną gąbki, to on mi się odkleja. No, to na razie taki problem zauważyłam. Nie będę go nakładała pod oczy, bo to jest formuła zastygająca, więc tutaj nie będę ryzykowała z taką formułą pod oczami. Nałożę korektor z Trend It Up. Dobrze, pudrujemy. Pod oczy oczywiście Puff Cloud od Paese. I oczywiście na całą twarz nam, ponieważ ten puder mam już doskonale wzdłuż i wszerz przetestowany. A skoro robimy test podkładu, to nie będę testowała nowego pudru, chociaż mam nowy puder i jestem go bardzo, bardzo ciekawa, ale to sobie zrobimy w kolejnym filmie.
No to, że on się tutaj do skrzydełka nosa nie przykleił, to jest wielkie uchybienie z jego strony. A tak na policzkach wygląda bardzo, bardzo poprawnie. Oczywiście zrobię Wam zbliżenie, żebyście mogły zobaczyć, czy to wykończenie jest bliskie Waszemu sercu. Baza zrobiona, lecimy dalej. I mam kolejną nowość z Golden Rose, Contour Powder Kit. To nie jest nowość na rynku, ale oczywiście dla mnie. Wypatrzyłam ją na tym stoisku z Golden Rose i nie wiem czemu w mojej głowie ta marka funkcjonuje jako marka polska. Jakoś tak mi się, wiecie, wpadło do tej szufladki z polskimi kosmetykami. To jest marka turecka, ale ja ją właśnie jakoś tak traktuję jako markę polską, nie wiem czemu. Paletka jest stabilna, taka konkretna. W środku mamy lusterko i tak, dwa odcienie brązu, chłodniejszy, cieplejszy i puder rozjaśniający, rozświetlający. No i jak ją zobaczyłam, w mojej głowie od razu było, to będzie paletka idealna do makijażu oczu, do szybkich dziennych makijażu oczu, no i oczywiście do konturowania, więc to dzisiaj zrobimy. Puchaty pędzelek w dłoń i to jest Hulu P64. Powieki są nieprzypudrowane. No i ciekawa jestem, czy one rzeczywiście ładnie będą wyglądały na powiece. Strzepuję. Na razie całkiem w porządku. Dość ładnie się blenduje. Mogę wykorzystać też lusterko. No naprawdę, dość interesująco to wygląda. Szczególnie właśnie ten odcień mi się podoba, takiego chłodnego albo neutralnego brązu. Ale to nie wszystko, bo mamy tutaj jeszcze troszeczkę jaśniejszy odcień, trochę bardziej ciepły. I jego nałożę troszkę tutaj wyżej. Ładnie uzupełnia ten jaśniejszy brąz. I tworzy takie naturalne przejście kolorystyczne. Wygląda to naprawdę bardzo, bardzo w porządku. I mniejszym pędzelkiem na dolną powiekę. Nie wiem czemu kupując tą paletkę pojawiła się też w mojej głowie taka dzika myśl, że wykorzystam ją do makijażu brwi, ale zdecydowanie ja potrzebuję czegoś ciemniejszego i chłodniejszego. Więc może dla blondynek. I jak na bronzer, to słuchajcie, naprawdę całkiem nieźle pracuje się z tą formułą. Myślałam, że będzie mniej widoczny. I teraz ten najjaśniejszy odcień. Zobaczę, czy on rzeczywiście rozświetla. Oczywiście to nie są cienie do powiek, więc pigmentacja będzie troszeczkę uboższa. No nie wiem, czy nawet nie za daleko zajechałam tutaj tym jasnym. Za chwilę sobie jeszcze nałożę trochę brązu, ale tym samym pędzelkiem jeszcze rozmiękczę sobie tutaj ten wcześniej nałożony brąz.
Ok, tak mogłabym to zostawić, wytuszować rzęsy i pobiec, ale dołożę brązową kredkę z Annabelle Minerals. Tak, tylko w linii rzęs. Wciskam kredkę między włoski i zamalowuję te puste przestrzenie. Jakoś tak od razu lepiej, bardziej wyraźny stał się ten makijaż, ale jeszcze tylko malutki pędzelek i delikatnie rozblenduję tą kreseczkę. Jeśli nie noszę takiej, wiecie, tradycyjnej czarnej kreski eyelinerem, to wszystkie inne kreski, które robię kredkami, zawsze rozdymiam, zawsze rozblendowuję. To sprawia, że makijaż jest taki bardziej, wiecie, miękki, użytkowy, dzienny. Dobra, i teraz jeszcze nakładam odrobinę tej kredki na pędzelek i przyciemniam dolną linię rzęs. Dobra, jeszcze tylko rzęsy i makijaż oczu będzie skończony, zajmę się brwiami w końcu. Varieté Eveline Cosmetics i to jest ta wersja podkręcająca. Szczoteczka silikonowa niestety, ale pamiętam, że ta srebrna wersja bardzo dobrze mi się sprawdziła i nie drapała tak po skórze. Uuu, od razu widać efekt. Dobra, tu się dziabnęłam, ale za chwilę to wytrę. No bardzo szybko pracuje się z tą maskarą. I to jest świeży tusz, dopiero co otwarty. To znaczy ja go otworzyłam, być może w drogerii ktoś otwierał go przede mną i już sobie zdążył pooddychać. Ale naprawdę bardzo ładnie wygląda już ta pierwsza warstwa. W dalszym ciągu nie jestem fanką silikonowych szczoteczek, ale ekstra. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajny tusz. Jeszcze sprawdzę i zresztą wy też sprawdzicie razem ze mną, czy się pod koniec dnia odbije. Tylko tak, ja nie widzę podkręcenia. Zresztą na moich rzęsach bardzo, bardzo rzadko jest widać jakiekolwiek podkręcenie. Za sprawą jedynie tuszu musiałabym podkręcać zalotką, a tego nie lubię. Zresztą ja chyba nie jestem jakąś taką wielką fanką podkręconych, wywiniętych rzęs. Efekt ładny, taki właśnie 3D jak lubię. Odseparowane, oddzielone rzęsy, dobrze, takie wiecie, pokryte tuszem, ale nie posklejane. Super. Rewelacja. O, i teraz jak tusz wysechł, mogę go bezpiecznie usunąć bez uszczerbku na makijażu. Bo gdybym chciała to zrobić na takim, wiecie, mokrym tuszu, no to wszystko bym sobie tutaj porozmazywała, więc ja zawsze odczekuję chwilkę, aż on zastygnie i dopiero wtedy albo patyczkiem, albo nawet paznokciem. Dobrze, sprawdźmy sobie prawdziwe przeznaczenie tej palety, czyli konturowanie, przybrązawianie. Pędzelek Hulu P70. Zacznę od tego jaśniejszego, czyli od tego środkowego.
Tylko jak na moje potrzeby to rzeczywiście jest za ciepły ten odcień. Jeżeli chodzi o pracę z tą formułą, to jest jak najbardziej w porządku. Przepięknie się rozblendowało. Nie ma żadnej plamy. W porządku, tylko ten kolor trochę za ciepły, więc zmienię sobie pędzelek i sprawdzę ten chłodniejszy. Jest trochę lepiej, ale w dalszym ciągu wydaje mi się, że on idzie w ciepłą stronę. Nie wiem, czy Wy to widzicie na oku. Wydaje się być trochę bardziej chłodny, natomiast tutaj na policzku tak jakbym znowu widziała ciepłe tonacje. Ok, i teraz widzę, że pojechałam sobie z bronzerem troszeczkę za nisko, więc sprawdzę możliwość tej paletki i na ile uda mi się to rozświetlić i wiecie, tak wyrównać. Zrobię odcięcie. Gąbeczka jest gąbeczką z AliExpress i ona jest fajna, ponieważ nie wiem, czy to zobaczyć. O, jest taka spłaszczona. Nabieram trochę tego najjaśniejszego odcienia. Poszło. Jak gumka. Oczywiście tego tak nie zostawię, za chwilę to rozblenduję pędzlem, ale to działa rzeczywiście jak taka gumka do mazania. Super, to jest fajny trik. Do tego ta paletka się jak najbardziej sprawdza. Szukałam jakiegoś ciepłego rozświetlacza, żeby dopasować się do tych ciepłych policzków i znalazłam Lily Lolo Sunbeam. On powinien być cieplutki. Dla porównania Lily Lolo i Golden Rose 01. Z tych ostatnich moich ulubieńców. Ciepły, neutralny. Dobra, usunęłam balsam i nałożę też trochę tego podkładu na usta. Kredka do brwi z Eveline Cosmetics. Tylko ja to robię bardzo delikatnie, tak ledwo przyciskam, ale naprawdę nie znalazłam ładniejszego brązowego odcienia konturówki. A jeszcze jak to się rozetrze, to wygląda super naturalnie. I teraz pomadka Hean Soft Nude w odcieniu 66. Dobrze, moi drodzy, kolejna szybka dzienna propozycja makijażu za nami. Podsumujmy sobie tych kilka kosmetyków, które dzisiaj były w akcji. Podkład Liren My Master, bardzo mocno kryjący. W dalszym ciągu mam mieszane uczucia, ponieważ tak, z jednej strony ładnie aplikował się palcami do momentu, kiedy <laughs> nie zaczął zastygać, a zrobił to bardzo szybko.
No i teraz tak, widzę tutaj pewną niedoróbkę. Zobaczycie wszystko na zbliżeniach. Na nosie się tutaj nie przykleił z jednej strony. Widzę już delikatne przetarcia właśnie na czole i widzę też delikatne przetarcia na brodzie. Poza tym bardzo dobrze kryje. Czy odmłodził? Nie wiem do końca, co miałoby to sformułowanie znaczyć. Ja nie widzę, żeby moja skóra wyglądała jakoś młodziej. Ona jest po prostu bardzo dobrze przykryta. Nie jest to podkład nawilżający, w sensie takim odczuwalnym, bardziej właśnie zastygający i trochę matujący, ale dość już nieźle zaczął się wyświecać. Szczególnie tutaj zobaczcie czoło, bruzdy, broda, więc na pewno będę musiała się przypudrować jeszcze w trakcie dnia. Nie wiem, czy za chwilę tego nie zrobię. Hiciorem dzisiejszym jest maskara Variete od Eveline Cosmetics. Petarda, naprawdę świetny tusz. No też zobaczę w trakcie dnia, czy nie będzie mi się odbijał na górnej powiece, ale aplikacja i to nie powiedziałam Wam przy malowaniu, bardzo fajnie ta mała szczoteczka z wypustkami chwytała włoski. Ja czułam po prostu, że ona bardzo dokładnie wchodzi pomiędzy włoski i bardzo precyzyjnie pokrywa tuszem każdy włosek. To rzadko się spotyka, ale naprawdę było to wyczuwalne. Także super. I paletka z Golden Rose. Słuchajcie, ja szukam wielofunkcyjnych kosmetyków, takich, kiedy na przykład wyjeżdżam, to wrzucę do kosmetyczki i mam paletę do konturowania, do przybrązawiania się i do makijażu oczu. Myślałam, że w tym wypadku też tak będzie i od biedy mogłoby być, natomiast i moja uroda jest troszeczkę za chłodna do tej palety. Ja lubię coś bardziej zgaszonego, bardziej rzeźbiącego. W makijażu oczu bardzo dobrze sobie poradziła i obroniła się naprawdę super, bo jakościowo ta paleta jest całkiem niezła. Oczywiście nie są to typowe cienie do powiek, więc pigmentacja tutaj nie będzie powalająca, ale jak do makijażu dziennego, takiego wiecie, niewymagającego, poradziła sobie całkiem nieźle. Tylko trochę za ciepło jak na moje potrzeby. Dobra, czeka mnie całodniowy test, więc jeszcze się trochę przypudruję. I dopiero zrobię Wam zbliżenia. Więc w tym momencie już widzicie, że zaczął się troszeczkę wyświecać ten podkład. Dobrze, moi drodzy, ja uciekam w wir codziennych obowiązków, ale Wy jeszcze nie uciekajcie, ponieważ za chwilę, czyli za 8-9 godzin do Was wrócę z podsumowaniem trwałości podkładu Liren My Master. Sama jestem ciekawa, jak on się utrzyma na mojej mieszanej, dojrzałej skórze. Przed chwilą byłam w mieście. Musiałam wyskoczyć na chwilę po syna, ponieważ jest okropna pogoda, leje deszcz i wyjechałam, żeby dziecko mi kompletnie nie zmokło. I obejrzałam się w lusterku. Powiem Wam, że w świetle dziennym ten podkład wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Nie widać już tych przetarć, ponieważ podkład zaczął pracować z sebum i uplastycznił się. Wygląda o wiele bardziej naturalnie w świetle dziennym niż tutaj w świetle lamp studyjnych. No i oczywiście za chwilę również wracam na podsumowanie trwałości podkładu Liren My Master, czyli za 8-9 godzin. <laughs> Także do zobaczenia.
Tu jesteśmy mniej więcej 2 godziny od momentu aplikacji. Niestety na zewnątrz jest zbyt ciemno, żeby zbliżenia w świetle dziennym wyszły jakkolwiek sensownie. Mam nadzieję, że teraz będzie widać dokładnie, co miałam na myśli, że podkład się uplastycznił. On bardzo ładnie przywarł do twarzy, jednocześnie nie wchodzi w żadne załamania, zagłębienia skóry, nie gromadzi się również w zmarszczkach. Bardzo ładnie też właśnie pracuje ze skórą, więc być może to właśnie producent miał na myśli, mówiąc o nim, że jest to podkład odmładzający.
Najwyższy czas na podsumowanie podkładu Liren My Master. Podkład, który ma utrzymać się na twarzy do 24 godzin. No niestety nie namieszanej. Jak widać, dość mocno wyświeciła się strefa T. Zjechał albo wchłonął się praktycznie w całości z nosa, starł się na brodzie, wyświecił mocno na czole. Bardzo duży plus za to, że nie zgromadził się w bruzdach, w zmarszczkach i on bardzo ładnie się połączył właśnie z sebum i wyglądał coraz bardziej naturalnie. Niestety nos i broda to są te takie moje najsłabsze punkty. No nie wyglądają za korzystnie. On się wchłonął praktycznie w całości z nosa i zostały podkreślone też rozszerzone pory. No nie wygląda to estetycznie, więc musiałabym go albo dołożyć, albo jakoś tak, wiecie, przypudrować bardziej kryjącym pudrem. Natomiast policzki wyglądają bardzo dobrze, tutaj wszystko się ładnie utrzymało. Nie wyświecił się, ale moja skóra też tutaj jest bardziej sucha czy normalna, natomiast ja mam problemy zawsze ze strefą T. Jedyne co właśnie to jest takie zbyt duże oczekiwania po opisie produktu, ponieważ wiecie, jeżeli producent twierdzi, że mamy tutaj trwałość 24-godzinną, a ja po 8-9 godzinach widzę na swojej strefie T, szczególnie na nosie, jak bardzo wchłonął się ten podkład, no to po prostu jestem zawiedziona. I o to tylko chodzi, że czasami po prostu oczekiwania są zbyt duże, ponieważ mylący jest opis. Kochani, to wszystko na dzisiaj. Jeżeli testowałyście ten podkład, myślę, że spora grupka z Was już przetestowała sobie tą nowość. Dajcie znać w komentarzach, jakie są Wasze przemyślenia, jaki macie typ skóry, bo na pewno dziewczyny czytające komentarze skorzystają z Waszych doświadczeń. Tyle ode mnie. Ja się z Wami żegnam. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia, buziaki. Pa!